Siema. W dzisiejszym filmiku zobaczymy, co rok dwa tysiące szesnasty oferuje tym, którzy lubią mieć ciary. W tym roku raczej nie będzie tego wiele, ale jest naprawdę kilka tytułów, które zasługują na uwagę. Także zaprezentuję teraz pięć najbardziej wyczekiwanych gier z gatunku horror w dwa tysiące szesnastym roku. Zapraszam bardzo serdecznie. Perception. Za grę odpowiada studio The Deep End Games, których deweloperzy mają na swoim koncie naprawdę świetne tytuły jak BioShock, BioShock Infinite oraz Dead Space. Wcielimy się tutaj w postać niewidomej kobiety, która zwiedza upiorną rezydencję nawiedzoną przez złego ducha. Postać głównej bohaterki jest bardzo oryginalna i ciekawa. Podczas rozgrywki z racji tego, że nasza protagonistka po prostu nie widzi, będziemy zdani tylko i wyłącznie na jej wyostrzony słuch i dzięki echolokacji damy radę się przemieszczać i ukrywać oczywiście przed duchem. Wyposażeni będziemy w laskę, dzięki której rozpoznanie w terenie będzie możliwe, jednak należy pamiętać, że każde stuknięcie, każdy dźwięk może sprawić, że duch dowie się o naszym położeniu. Ma to też swoje dobre strony, ponieważ rzucając przedmiotami lub włączając alarmy, możemy zmylić naszego wroga. Zapowiada się naprawdę całkiem fajnie.
Oh, could have been worse. Hello? No. No, what do you want from me?
Allison Road. Gra będzie posiadać klaustrofobiczną atmosferę i przerażający klimat podobny do tego Silent Hill. Budzimy się w domu. Nie pamiętamy kilku ostatnich dni, naszej rodziny nie ma, a my musimy przetrwać pięć nocy, próbując przy okazji obczaić, co się stało. Do tego mamy na głowie upiora imieniem Lily. Szczerze mówiąc, to już opowiadając o tym trochę się boję. Szykuje się naprawdę bardzo dobry horror. Jest to kolejny survival horror z perspektywy pierwszej osoby. Fabuła polega na tym, że musimy odnaleźć załogę, która zaginęła na opuszczonej bazie na Księżycu. Będzie to klimatyczna gra z mroczną atmosferą i nastrojową oprawą dźwiękową, nad którą pracował między innymi Mick Gordon, czyli współtwórca efektów dźwiękowych i muzyki do takich gier jak Crysis trzy i Dead Space trzy. Twórcy przede wszystkim postawili na aspekt przetrwania i grozy, ograniczając do minimum elementy interfejsu. Gra będzie łączyła ze sobą elementy z Amnezji i Dead Space, także myślę, że może wyjść z tego naprawdę fajny tytuł.
Obywatele Wellington Wills są kontrolowani przez narkotyk o nazwie Radość, co czyni ich wiecznie szczęśliwymi. Jest to sprawka wujka Jacka, który sprawuje władzę nad miastem. Oczywiście my jesteśmy jedynymi, którzy sprzeciwili się i nie wzięli tej substancji, przez co nas, nasz y, umysł jest nadal jasny. Łatwo się domyślić, jak to jest żyć, gdzie jest się jedyną normalną osobą w otoczeniu, dlatego musimy walczyć o przetrwanie, próbując jednocześnie zrozumieć panujące w świecie zasady. To w zasadzie nie jest do końca horror, bardziej thriller i gra przygodowa, ale bez wątpienia ten tytuł raczej da radę nas czasem przestraszyć. A do tego jest mega ciekawy.
What you should do is join the fun!
Piątek trzynastego. Będzie to gra multiplayer, w której jeden gracz będzie kontrolował kultowego mordercę Jasona, a reszta graczy będzie jego ofiarami, próbującymi oczywiście przeżyć. Jest to bez wątpienia jeden z bardziej unikalnych tytułów na tej liście, zapewniający inny rodzaj horroru i doznań, które będą nam towarzyszyć podczas rozgrywki.
Boy, my sweet, sweet Jason.
Outlast dwa. Pierwszy Outlast stał się ulubionym horrorem wielu graczy dzięki świetnemu klimatowi psychiatryka, w którym rozgrywała się akcja. Bohater nie miał żadnej umiejętności, więc gra opierała się na ciągłym skradaniu i ucieczce. Druga część będzie raczej kontynuować tą tradycję, jednak akcja przeniesie się w inne miejsce i opowie oczywiście o losach innych bohaterów.